Jesteśmy w Tabernas. Cała moja dzisiejsza podróż nie poszła e, tak, jak planowałem. Naprawdę e, nie jest to czasami możliwe, żeby wszystko posprawdzać. E, te czasy otwarcia różnych muzeów, zabytków w Hiszpanii są bardzo dziwne. No i naj, najczęściej dowiadujemy się na miejscu, jak, e, kiedy, kiedy to jest otwarte, więc e, moja główna atrakcja, do której myślałem, że sobie pochodzę, to było jakby spełnienie, kulminacja tego całego dnia, Los Millares, czyli miasto z epoki miedzi. No niestety nie, nie, nie udało mi się, przyjechałem za, za późno, o czternastej zamykali. Udało mi się tylko na kilka, właściwie dosłownie kilka minut wskoczyć do środka i zrobić parę ujęć do takiego male, malutkiego pawilonu. Ale myślałem, nic to, nie ma, przecież to jest kilkanaście kilometrów kwadratowych. To sobie pochodzę sobie po tym, po tym rejonie i pooglądam te różne forty, nie forty, jakieś grobowce czy cokolwiek tam było. Nie ma szans, to wszystko jest ogrodzone siatką, nie wejdzie się tam. Ja byłem zszokowany, że taki teren ogromny ogrodzili. Nie będę się wygłupiał i szukał dziury w, w ogrodzeniu, żeby tam wejść. I zrezygnowany wróciłem, czy wróciłem, no wróciłem, przyjechałem tutaj do Tabernas na pocieszenie, obejrzeć sobie zamek ostatniego władcy Nasyrydów, El Zagala. Ehm, powiedzmy, że jest to jakaś tam nagroda pocieszenia, bo ładnie wygląda, ładnie się prezentuje, chociaż oczywiście jest w tym momencie jest ruiną, niewiele z niego zostało, tylko jedna wieża, która jest zresztą zamknięta. Oczywiście no, nie wejdziemy, nie pozwiedzamy, nie ma. I a El Zagal to był ostatni władca Nasyrydów. Kiedy dowiedział się, że Alhambra upadła, piętnasty, mówimy o piętnastym wieku, Stwierdził, że on się nie podda i zorganizuje odsiecz, po, popłynie do Afryki Północnej, czyli współcześnie Maroko. No i tam zorganizuje odsiecz, żeby jeszcze tutaj porządzić w Andaluzji. No, jego plan trochę spalił na panewce, bo został uwięziony przez władcę Fezu e, i oślepiony. No i w ogóle skończył marnie, umarł gdzieś na terenie współczesnej Algierii. Także jego plany o powrocie nie udały się. Nie wszystko w życiu się udaje. Mnie też nie, nie udało się dzisiaj zrealizować tego planu, ale cieszę się, że chociaż coś udało mi się obejrzeć, przejechać się dookoła. Nie, na przykład nie rozwaliłem się, nie? Trzeba zawsze patrzeć na dobre strony, nie? Nie, nie na te złe strony, bo jak zaczniemy patrzeć na złe strony, to w tym momencie tylko się można zdołować i nic więcej. Więc coś się udało. <clears throat> Nie tyle, ile ostatnio, podczas mojego maratonu filmowego, który zakończył się rozwaleniem kamery w Bobastros i potem jej moją polową naprawą tego sprzętu. O, przynajmniej kamerę naprawiłem, to się udało, no bo gdybym teraz <laughs> filmował, kurde, nawet nie wiem, o, mam to, no moment, gdybym teraz tym filmował, no to jakość byłaby fatalna i nie byłbym pociesz- ucieszony, tak jak, tak jak teraz jestem ucieszony, kiedy mogę nagrywać na tym. I na dzisiaj to wszystko.